Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozake, a dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy ponownie w Tibii. Zajmiemy się dzisiaj wykonaniem e, taska mm, z Crystal Spiderami. Trzeba będzie pokonać trzysta Crystal Spiderów. Pokażę wam raz, gdzie e, dla mnie było najlepiej je z nimi walczyć. Mm, polecam ekspowisko Crystal Spiderów, ponieważ jest tam duży profit. Często lecą Spider Silki, Knight Legi, Knight Armor, takie ciekawe przedmioty, które można fajnie sprzedać, na przykład u Gina. A Spider Silki na shopie, ponieważ są drogie, około osiem K na serwerze Antika. Teraz pokazuję wam drogę do bossa właśnie po pokonaniu trzystu Crystal Spiderów. Jest to task od pięćdziesiątego do siedemdziesiątego dziewiątego levela, można go przyjąć w Port Hope oczywiście u Grizzly Adamsa. I po pokonaniu trzystu idziemy, dostajemy expa, on nam pozwala pokonać właśnie Bloodweba, czyli bossa, który zrzuca nam z większą częstotliwością na pewno przedmiotu te co Crystal Spider, te co z Crystal Spidera i poza tym jeszcze, jeszcze można tam wydropić takie nożyki podwójne, które są warte dwa C C. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy nieopodal. Tutaj ktoś napisał do mnie, ja tu pod-, odpiszę po nagraniu, bo to nie jest długie nagranie. No i jesteśmy tuż, tuż przy Bloodwebie, tam po drodze możemy napotkać trzy Crystal Spidery na klatę, więc tu trzeba uważać. Pierwszy raz jak szedłem, to się troszeczkę przestraszyłem, bo szedłem tutaj pierwszy raz z sześćdziesiątym levelem. Mamy tutaj pierwszego Crystal Spidera, nie będę uciekał, bo zluruję trzy kolejne. Wcześniej, kurde, nagrywałem i jakoś mi to się nie udało, ponieważ y, ktoś tutaj wbił y, do tego teleportera i mi przez przypadek wyłączyło się nagrywanie i taka kiszka wyszła z maczkiem. I tutaj widzicie, tu respią się te trzy Crystal Spidery. Szczerze mówiąc, nie wiem, nie byłem tutaj dalej, się nie za-, zagłębiałem, ale te Crystal Spidery raczej tutaj nie są jakimś super ekspowiskiem. Szkoda, że marnuję teraz, jestem trochę mało mądry, marnuję swój czas, bo mam czterdzieści jeden godzin, miałem iść na G S expić, bo teraz już mam inne taski, bo to jest, ten task jest od pięćdziesiątego do siedemdziesiątego dziewiątego, ja jeszcze go wziąłem jak, mimo jak mi się skończył pac, yy, i lightowo w sumie Assassin Starami jakbyście walczyli na osiemdziesiątym levelu z Crystal Spiderami, ale już się nie opłaca raczej na G S, już lepiej iść, gdzie resp mogę pokazać w Port Hope olbrzymi ich i warto na takiego respa się przejść. No i mamy, jesteśmy w miejscu, gdzie ten właśnie Bloodweb się respi. No najlepiej sobie uciekać. Nie, nie wali on jakichś tam olbrzymów, olbrzymich damage'ów, ale warto nie tracić życia, bo to zawsze jakiś większy profit. I z mojego akurat poleciał mi taki średni drop, ponieważ no w sumie dwa Spider Silki, nie wiem, ile jest warte aktualnie ten Glacier Cleat. Eee, zaraz sprawdzę prawdopodobnie na depo. Teraz wam pokażę, gdzie wykonywałem, e, właśnie danego taska, gdzie pokonałem trzysta Crystal Spiderów i jak długo by mi to zajmowało. Jest to całkiem olbrzymi resp, gdzie respią się Crystal Spidery i to nawet nie ma takiej możliwości, żeby ten resp był ciągle zajęty, ponieważ ekspiłem tam i naprawdę, naprawdę powiem wam, ciągle miałem wolne Crystal Spidery, w ciągu godziny mogłem ubić, e, ze sto pięćdziesiąt tych Crystal Spiderów, więc było całkiem lightowo. Myślę, że tak ze sto pięćdziesiąt według mnie to tak było. E, wyciągałem tam około sto pięćdziesiąt k expa na godzinę, więc, e, nie było źle. Jeżeli expiłem na środkowym spocie, ponieważ są tam trzy piętra, e, jest, e, przed taki spot jakby, tam jest tylko dwa Crystal Spidery się respią na tym piętrze, e, nie, trzy Crystal Spidery, przepraszam, i kolejny spot, to tam respi się ich mnóstwo, więc tam trzeba już uważać, lepiej zaopatrzyć się w jakieś, e, runy bądź coś, nie pamiętam na co one były nieodporne, ale tam chyba, e, sorcery to już nawet w czterdziestym piątym la-, latały, więc lightowo. Ja teraz jestem w trakcie wykonywania Giant Spider Taska, ale powiem wam, że tego bossa to ja raczej nie pokonam na moim poziomie, bo to jest The Old Widow czy coś takiego i powiem wam, że on tworzy dwa Giant Spidery i sam potrafi zadać, e, olbrzymie obrażenia. Tutaj przyda nam się Exani Hurap, albo możecie bawić się z parcelami, ale to naprawdę nie polecam tego z parcelami, ponieważ może ktoś wam je zabrać, chyba że będziecie ze sobą nosić z dwa backpacki tych parceli. No i tak, jesteśmy tutaj, jest to najbliższa droga do tego respa, jeszcze jest druga po drugiej stronie i powiem wam, że dojście do tego nie sprawia nam żadnych problemów. Tutaj mamy mamuty, respią się i raczej one nie są nigdy zajęte. Jeden daje sto sześćdziesiąt expa, więc na mniejszym levelu warto tu się wybrać i sobie poekspić. Przy okazji na tym respie są też I C golemy, to dwa taski na raz możecie robić i wiwerny, które, e, respią się również. Zaraz wam pokażę, tu mamy Crystal Spidera, to jest te pierwsze piętro. E, ja nie będę tutaj daleko zachodził, tylko po prostu chcę wam przedstawić. Zobaczcie, wiwerny również się tu respią. Nie powinniście mieć tutaj problemu z niczym, z pokonaniem niczego, na już tak pięćdziesiątym poziomie powinniście tutaj sobie radzić bez problemu.
Więc tak, ja sobie wezmę te plate armory, pokażę wam te kolejne piętro, że tam respi się dużo tych, y, z tych Crystal Spiderów. I tak to poza tym to chyba na tym zakończymy nasz odcinek. Wrócić do depo powinniście umieć, ponieważ tędy co przyszliśmy, to tędy można wrócić, więc nie ma problemu. No i tu jest piętro, gdzie naprawdę dużo respi się tych potworów i cegolemów. I cegolemy są proste, a dają dużo expa. Warto na takie gówno przejść się. Ja zauważyłem, że można tutaj coś robić na tych I C Cube. E, tym Obsidian Knife'em, nie wiem co tam można, chyba jakąś figurkę wyrzeźbić czy coś. Nie bardzo pamiętam. E, potem pozbieram tą kasę, bo na razie to nie ma czasu. Frosty Heart dwieście osiemdziesiąt golda u, u Fiony, Fedron, jak dobrze pamiętam. No i taki Crystal Spider daje nam dużo expa. Jak mamy premium, e, i ten, to tysiąc trzysta pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent doświadczenia więcej, więc warto, warto na niego się przejść. No i dobra. Jeszcze rozwalę. Widzicie tutaj już trochę więcej tych Crystal Spiderów. Nie będę wam pokazywał całego spota, możecie uwierzyć mi na słowo, że warto by było dla was tutaj poekspić na takim levelu, co wam wskazałem. Nawet jak macie mniejszy i sobie radzicie, to idźcie na to. Tylko pamiętajcie, że mogą zadać duże obrażenia, więc trzeba na to zwrócić małą uwagę. Dobra, no to na tym kończymy nasz odcinek. Rozwalę ostatniego Crystal Spidera, który znajduje się tutaj i tutaj się pożegnamy. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, mile widziana, piątka.
Jeśli ten film Ci się spodobał, to zostaw ocenę i nie bądź nikim. Jeżeli jeszcze nie zostałeś moim stałym widzem, to zasubskrybuj mój kanał poprzez przycisk znajdujący się pod tym właśnie filmem. Zasubskrybuj mnie i bądź moim stałym widzem. Do zobaczenia w kolejnych filmach.